Cześć, witajcie! Dzisiaj porozmawiamy sobie o kajakarstwie, tym dla początkujących i tym dla bardziej zaawansowanych. Zapraszam! Chciałbym przybliżyć Wam dwie pozycje poświęcone właśnie kajakarstwu, poświęcone temu zagadnieniom związanym z kajakami, jak się do tego przygotować, jak to robić na poziomie tym podstawowym, gdy zaczynamy dopiero naszą przygodę z, z kajakami, no i na tym poziomie już znacznie bardziej zaawansowanym, gdy jesteśmy obtrzaskani z tematem jak za pan brat. Wydawnictwa bardzo ładnie wydane, w przyjaznej dla oka formie. No i mam ogromną satysfakcję, że jestem współautorem jednego z nich. Pierwotny plan na dzisiaj był nieco odmienny. Chciałem strugać widelec w terenie, no ale wczoraj byliśmy na szczepieniu przeciwko COVID i po tym zabiegu boli mnie ręka zwyczajnie, więc odpuściłem sobie na dzisiaj pracę nożem i ostrymi narzędziami, a za to porozmawiamy sobie o kajakach. Wydawnictwa, które chcę Wam dzisiaj przybliżyć, zostały wydane przez Wielkopolską Organizację Turystyczną, w skrócie W O T, nie mylić z Wojskami Obrony Terytorialnej, bo to zupełnie inny rodzaj organizacji. I tak jak mówiłem do, we wstępie do tego materiału, chciałbym Wam pokazać dzisiaj, omówić dwa, dwa foldery. Dwa foldery poświęcone kajakarstwu. Pierwszy folder poświęcony jest temu poziomowi podstawowemu, kiedy dopiero zaczynamy naszą przygodę z kajakami, z kajakarstwem, bądź wracamy do niej po dłuższej przerwie. Mowa w nim jest o, o kajakarstwie takim bardziej spokojnym, rekreacyjnym, z rodziną, na spokojniejszej wodzie i na spokojniejszych rzekach. No i tego wydawnictwa ja jestem współautorem. Miałem ogromną satysfakcję, przyjemność i zaszczyt pisać całą część poświęconą walorom krajoznawczym Wielkopolski, a bo tego nie wspomniałem. Wydawnictwa dotyczą szlaków kajakowych województwa wielkopolskiego, ale informacje zawarte tutaj. Myślę, że są przydatne na każdym szlaku kajakowym, czy to w Wielkopolsce, w Polsce, czy gdziekolwiek na świecie. Także pisałem część poświęconą walorom krajoznawczym Wielkopolski, walorom pod kątem właśnie kajakarstwa. Miałem przyjemność napisać też A B C kajakarza, czyli właśnie taki poradnik dla osób, które dopiero zaczynają przygodę z kajakarstwem. Co zabrać, jak, jak się zaopatrzyć w sprzęt, czy trzeba ten sprzęt kupować, czy można go wypożyczyć na początku. Co, na co warto w pierwszej kolejności zwrócić uwagę, jakie powinno być te nasze podstawowe wyposażenie na, na spływ kajakowy, czy to jednodniowy, czy wielodniowy. Poświęciłem, to znaczy wydawnictwo jest poświęcone również takiemu rodzinnemu pływaniu, jak zachęcić do tego rodzaju aktywności dzieci, jak się na takie przygody rodzinne wraz z najmłodszymi przygotować, o co warto zadbać, jak obmyślić plan całego przedsięwzięcia, żeby dzieciaki się zwyczajnie nie nudziły i nie marudziły nam podczas naszych kajakowych przygód. Oprócz tego, oprócz tych informacji takich ogólnych dotyczących początków przygody z kajakarstwem, mamy też opisy szlaków, szlaków kajakowych województwa wielkopolskiego. Szlaki przystępne dla każdego, przystępne dla osób, które właśnie zaczynają kajakarstwo. Mamy w sumie czternaście takich szlaków opisanych, opisanych w bardzo fajny sposób. Każdy szlak zawiera mapkę z, z usytuowaniem danej rzeki czy danego szlaku na mapie, żebyśmy wiedzieli, w której części Polski dany szlak przebiega. Jest oczywiście opis kilometrowy szlaku, opis najważniejszych rzeczy do zobaczenia, czy najważniejszych rzeczy, na które trzeba na danym szlaku uważać. Jest też opis dogodnych miejsc do nocowania, miejsc, w których można zaplanować nocleg, miejsc, gdzie można kajak wypożyczyć. Także bardzo kompleksowy opis każdego szlaku, który pozwala śmiało z tym folderem i z tymi informacjami tu zawartymi na taki szlak ruszać. W tym folderze też oczywiście znajdziecie informacje, jak się do danego szlaku, znaczy nie do danego szlaku, ale generalnie jak się do szlaków przygotować i zaopatrzeni w tą wiedzę plus informacje odnośnie samych szlaków, na pewno można sobie spokojnie zaplanować spływ kajakowy.
Dodatkowo na sam koniec tego wydawnictwa są plany takich właśnie spływów kilkudniowych, rodzinnych spływów kilkudniowych. Miałem przyjemność tą część również pisać. No i tutaj są takie, powiedzmy, wycieczki kajakowe, na które możemy spokojnie popłynąć rodzinnie. Co więcej, programy tych spływów są tak napisane, tak przygotowane, tak pomyślane, by można było sobie zrobić wariant taki spokojniejszy, bardziej rekreacyjny, gdzie na przykład kończymy po, po dwóch dniach spływ, bądź pokusić się o troszkę bardziej ambitną przygodę i na przykład wydłużyć spływ o kolejny dzień i zaliczyć trzy dni na wodzie. Polecam, warto zapoznać się z tym wydawnictwem Szlaki Kajakowe w Wielkopolsce, informator dla początkujących. Jeśli planujecie rozpocząć zabawę w kajakarstwo, bądź długo tego nie robiliście i wracacie po latach do tej pasji, myślę, że jest to wydawnictwo, które na pewno będzie dla Was bardzo przydatne. Nawet jeśli nie planujecie wizyty w Wielkopolsce i na wielkopolskich rzekach, to warto do tego wydawnictwa zajrzeć. Sponsorem dzisiejszego odcinka jesteśmy my, forestowo kropka p l. Znajdziesz u nas sprzęt ręcznie wykonywany do turystyki, do outdooru i do bushcraftu. Zapraszamy! Sprawdź, co przygotowaliśmy dla Ciebie. Drugim wydawnictwem poświęconym kajakarstwu wydanym przez Wielkopolską Organizację Turystyczną jest Wielkopolska dla wytrawnych kajakarzy i jak sama nazwa wskazuje, jest to pozycja już dla osób, które mają doświadczenie w kajakarstwie, nawet bym powiedział dość duże doświadczenie w kajakarstwie, które w przygodach na kajakach szukają wyzwań niezwiązanych z samym przebywaniem na wodzie i podziwianiem czy pokonywaniem pięknych okolic, a dla których element adrenaliny, można to śmiało powiedzieć, a element adrenaliny, wyzwania, wyzwania również fizycznego jest bardzo istotny. No bo wydawnictwo to poświęcone jest naprawdę szlakom, które są, są trudne, często są to szlaki zwałkowe, są to też szlaki, które na przykład są możliwe do przepłynięcia tylko i wyłącznie w pewnych okresach roku, gdy poziom wody jest odpowiedni. Są to też szlaki, które często są nieutrzymywane przez, przez żadne organizacje i dlatego przepłynięcie przez nie może wiązać się z przeciskaniem pod konarami, nad konarami, przez jakąś gęstą roślinność, przez trzcinowiska. Także naprawdę dość ambitne, dość ambitne spływy. No i co za tym idzie, Część opisowa, część zawierająca informacje poświęcona jest właśnie temu bardziej ambitnemu aspektowi kajakarstwa. Znajdziemy tu informacje, jak przygotować się do takiego spływu, co zabrać ze sobą, jaki ekwipunek również awaryjny czy ratunkowy ze sobą zabrać. Znajdziemy wskazówki na temat tego, jak przygotować się do spływów zimowych, do spływów nocnych. Także bardzo, bardzo fajna rzecz. Powiem szczerze, że znam część tych szlaków i <laughs> rzeczywiście, jeśli chodzi o spływy kajakowe, stanowią one duże wyzwanie, bo są to miejsca, są to rzeki, których czasami łatwiej jest przejść wzdłuż <laughs> przez las, niż po nich płynąć. No ale wydaje mi się, że osoby, które sięgną po takie opracowanie, no to są osoby, które się właśnie czymś takim lubują i sprawia im to ogromną frajdę. Pokonanie przeciwności losu, pokonanie swoich ograniczeń również, a niekoniecznie pokonanie jakiegoś wielkiego dziennego dystansu. Tutaj mamy, poczekajcie, sprawdzę, w tym opracowaniu mamy, w tym opracowaniu mamy dziewiętnaście szlaków kajakowych. Oczywiście wszystkie znajdują się na terenie Wielkopolski. I analogicznie do wydania pierwszego, tego dla początkujących, mamy tutaj bardzo ładnie, przejrzyście przygotowane opisy szlaków, oczywiście z mapą, oczywiście z miejscami, gdzie kajaki możemy wodować, z informacją, gdzie możemy zanocować, gdzie możemy kajak wypożyczyć, jeśli swojego nie posiadamy. No i też to, co jest według mnie bardzo ciekawe i bardzo fajne, to jest lista dziesięciu przygód, jakie można przeżyć w Wielkopolsce, nie związanych bezpośrednio z kajakarstwem, albo jakoś tam pośrednich z kajakarstwem. Mamy tu powiedzmy przygody związane z nurkowaniem, z skateboardingiem, z bushcraftem, a jakże, oczywiście, że tak. Proszę bardzo, pan bushcrafter z kanału Forestowo dumnie robi kiełbasę na ogniu w lesie. Także jest również o bushcrafcie, jest o packraftingu, jest też propozycja przygody na ściance wspinaczkowej. Także takie wydawnictwo z nutką adrenaliny dla osób bardziej ceniących sobie właśnie taki bardziej niebezpieczny sposób spędzania wolnego czasu czy rekreacji na wodzie. Obydwa wydawnictwa są w wersji drukowanej.
Do pobrania, do otrzymania w punktach informacji turystycznej na terenie województwa wielkopolskiego. Są one oczywiście dostępne bezpłatnie dla osób spoza Wielkopolski bądź dla tych z Was, którzy cenią sobie wersje elektroniczne. Obydwa wydawnictwa można pobrać ze strony internetowej Wielkopolskiej Organizacji Turystycznej albo zapraszam do nas na forestowo kropka p l w zakładce e, publikacje znajdziecie linki do obydwu tych wydawnictw, a także do wydawnictwa poświęconego kempingom, biwakom, bushcraftowi, również wydanych, wydanemu przez Wielkopolską Organizację Turystyczną i przy którym też miałem ogromną przyjemność dołożyć parę słów od siebie. No dobra, słuchajcie, to tyle. Dzięki, że byliście ze mną na tym krótkim, szybkim wypadzie w teren. Ja się jeszcze troszkę pobujam w hamaczku, który dzisiaj przy okazji tego nagrania testuję. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, wielu przygód w terenie. Ruszajcie w teren, ku przygodzie.